Jest mi źle, stresuję się, nie wiem, co się ze mną dzieje, nie daję sobie rady. To normalne, że każdy z nas doświadcza kryzysów emocjonalnych z najróżniejszych powodów. Ważne, aby wiedzieć, jak się zachować w tej trudnej sytuacji, aby skutecznie sobie pomóc. Dlatego dzisiaj tworzę poradnik dla osób w kryzysie emocjonalnym, aby ułatwić Ci podjęcie decyzji, jaka pomoc psychologiczna w Twojej sytuacji będzie najlepsza. Ja nazywam się Nikodem Ryś, jestem psychologiem i psychoterapeutą poznawczo-behawioralnym. Zapraszam na odcinek. W czasie doświadczenia kryzysu emocjonalnego nasze emocje są skrajnie intensywne. Takie emocje zawężają naszą perspektywę, powodują tak zwane widzenie tunelowe. Przez to często podejmujemy złe decyzje, bo po prostu nie widzimy innych rozwiązań. Pamiętam, jak sam doświadczałem takiego kryzysu i kompletnie nie wiedziałem, jak sobie pomóc. Moja rodzina również tego nie wiedziała, przez co wyglądało to tak, jakby tonący próbował łapać się brzytwy. Na skutek czego odbijałem się od wielu specjalistów, którzy nie za bardzo byli w stanie mi pomóc w mojej obecnej sytuacji. Nauczony tym doświadczeniem chciałem stworzyć krótki poradnik, tak żebyś ty był, była w stanie sobie pomóc w tej trudnej sytuacji. Pierwsza rzecz, zadbaj o wsparcie społeczne. Twoi bliscy, rodzina czy jakiekolwiek inne osoby, które darzysz zaufaniem, mogą ci pomóc podjąć decyzję o skorzystaniu z profesjonalnej pomocy psychologicznej. Pamiętaj, że bliskie osoby mogą pomóc chociażby przez wysłuchanie. Samo to ma w sobie dosyć spory element terapeutyczny, bo potrafimy się wtedy wywentylować z naszych nieprzyjemnych emocji, no a po drugie mogą po prostu udzielić wsparcia instrumentalnego, czyli doradzić, najzwyczajniej w świecie doradzić, powiedzieć, co warto zrobić w tej danej sytuacji. No i taka bliska osoba może pomóc w wyborze odpowiedniego specjalisty do naszego problemu. Więc rozejrzyj się za profesjonalną pomocą. Rynek pomocy psychologicznej się bardzo rozbudował w ostatnich latach, więc warto się rozejrzeć w Twojej okolicy, czy nie ma jakichś specjalistów. Na sam początek warto podzielić się swoim problemem z lekarzem rodzinnym, który potrafi udzielić Ci wsparcia, dostarczyć konkretnej wiedzy na temat Twojego problemu, no i ewentualnie może pokierować Cię dalej, gdzie możesz się zgłosić ze swoim problemem. Warto rozważyć zapisanie się na wizytę w poradni zdrowia psychicznego, gdzie znajdziemy psychologów, psychiatrów czy nawet psychoterapeutów. Jest to poradnia, która jest dofinansowana z Narodowego Funduszu Zdrowia, więc nie będziemy musieli płacić za wizytę. Natomiast wiąże się to najczęściej z długimi kolejkami i często z krótkimi i rzadkimi wizytami. Można pomyśleć o ośrodku interwencji kryzysowej, gdzie spotkamy psychologów, prawników, psychoterapeutów, którzy oferują krótkoterminową pomoc, ale zawsze mogą pokierować dalej do innych instytucji, w których Taka pomoc może być kontynuowana. Jeśli jesteś studentem lub uczniem, to przede wszystkim warto rozejrzeć się w swojej instytucji za specjalistą od zdrowia psychicznego. Każda taka instytucja powinna mieć jakiegoś, jakiegoś psychologa, który oferuje pomoc w sytuacjach kryzysowych. W każdym z tych przypadków, jeśli pomoc psychologiczna jest krótkoterminowa, a my czujemy, że nasz problem dalej nie jest rozwiązany, to zawsze warto dopytać, jakie są inne możliwości um, pomocy psychologicznej w okolicy. W trudnej sytuacji warto również rozważyć prywatną pomoc psychologiczną, rozejrzeć się za psychologami czy psychoterapeutami w okolicy. Wiadomo, że <clears throat> wiąże się to z pewnymi kosztami, ale otrzymujemy w zamian za to regularność spotkań i bardzo często wyższą jakość samych, samej pomocy psychologicznej. A jeśli w okolicy nie mamy żadnego specjalisty albo żaden nam nie odpowiada, to warto się rozejrzeć za psychoterapią czy po prostu pomocą psychologiczną online. A wybierając prywatnego specjalistę, warto się zapoznać z opiniami na jego temat oraz z kursami, które odbył. Warto poznać metodę, jaką pracuje dany psycholog czy psychoterapeuta, bo zupełnie inaczej będzie pracował psychoterapeuta gestalt, zupełnie inaczej psychoterapeuta poznawczo-behawioralny, a jeszcze inaczej psychoterapeuta psychodynamiczny. Oczywiście nie mamy stać się specjalistą z każdego z tych nurtów pracy terapeutycznej, bo to nie jest możliwe, ale warto się rozeznać w każdej tej metodzie pracy, tak abyśmy byli w stanie po prostu podjąć mądrą decyzję o wyborze danego specjalisty. Jeśli dalej nam trudno podjąć decyzję, to sprawdźmy, czy ta metoda pracy, którą pracuje psycholog czy psychoterapeuta, ma potwierdzoną skuteczność w naszym problemie. Na koniec podaję wszelkie telefony kryzysowe, z których można skorzystać w trudnej sytuacji, a nie mamy innych możliwości na ten moment. Te linie są zazwyczaj bezpłatne i działają w różnych godzinach. Podaję wszelkie dane na ten temat w opisie filmu. Pamiętaj, jeśli masz aktywne myśli samobójcze i obawiasz się, że możesz targnąć się na swoje życie, albo obawiasz się, że bliska ci osoba może targnąć się na swoje życie, to nie wahaj się zadzwonić na numer ratunkowy sto dwanaście.